Kontynuujemy przypomnienie homilii świętego Jana Pawła drugiego, które wygłosił tutaj na stadionie międzynarodowym piłkarskim w stolicy Jordanii w Ammanie dwudziestego pierwszego marca dwutysięcznego roku. Święty Jan Paweł drugi mówił wówczas również: Jezus jest wypełnieniem prawa. Tylko zmartwychwstały Chrystus objawia w pełni sens tego wszystkiego, co wydarzyło się nad Morzem Czerwonym i na Górze Synaj. Objawia prawdziwą naturę ziemi obiecanej, gdzie śmierci już odtąd nie będzie. Zmartwychwstały Pan jest pierworodnym wśród, spośród umarłych i dlatego stanowi cel naszej wędrówki. Jam alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. I święty Jan Paweł drugi kontynuował w dwutysięcznym roku: przez ostatnie pięć lat Kościół w waszym regionie, czyli tutaj na Bliskim Wschodzie, odbywał synod duszpasterski Kościołów Ziemi Świętej. Wszystkie kościoły katolickie zgromadziły się wokół Jezusa, aby ponownie usłyszeć Jego wezwanie i opracować ogólny plan duszpasterski wytyczający dalszą drogę. Podczas tej uroczystej liturgii z radością przyjmuję owoce synodu jako znak odnowy waszej wiary i wielkodusznej woli działania. Synod pozwolił wam przeżyć głębokie doświadczenie komunii z Panem, a także zaznać mocy kościelnej wspólnoty, jaka była udziałem uczniów zgromadzonych wokół apostołów w chwili narodzin Kościoła. Synod ukazał wyraźnie, że wasza przyszłość zależy od jedności i solidarności. Dzisiaj modlę się i wzywam cały Kościół do modlitwy razem ze mną, aby dzieło synodu przyczyniło się do umocnienia więzi jedności i współpracy pomiędzy lokalnymi wspólnotami kościelnymi z całym bogactwem ich odmienności, między wszystkimi kościołami katolickimi i wspólnotami kościelnymi oraz między chrześcijanami i innymi wielkimi religiami, które tutaj rozkwitają. Niech środowiska współtworzące Kościół, rodziny, parafie, szkoły, stowarzyszenia, ruchy młodzieżowe uczynią jedność i miłość swoim najwyższym celem. Nie ma skuteczniejszej formy udziału w życiu społecznym, zawodowym i politycznym, nade wszystko zaś w dziele sprawiedliwości, pojednania i pokoju, do jakiego wezwał w dwutysięcznym roku synod. Kolejna część tego, tej homilii z dwutysięcznego roku tutaj ze stadionu wkrótce.